Jestem Krzysztof Kołodziejczak. Dzisiaj witam was w tej pięknej, pięknej grze, czyli Far Cry trójeczka. Lecimy sobie właśnie na paralotni. Pozwiedzać sobie nam. Co to na zero padniemy na ziemię? Nie, jak jest w to nie wierzę. No nie, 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 nie. Lotnio. Leć dalej. O ja pierdzielę, tam jest tych altruistów jakiś obóz. Tylko nie altruistów, tylko tych cymbałów, którzy mnie atakują cały czas. Na dół, na dół, na dół, na dół. Moja lotnia, wsiądź. Nie mogę. <gasps> Lotnia się zepsuła. Mamo, lotnia się zepsuła. Idziemy zalecieć. Punkt obserwacyjny. Dobra, tamten miał 11 dolców, ten podobnie. Co to? Ile go tu na ziemi? O kurde, nie tędy. O. Tam? Gdzie tu? A! Ja. A gracie Far Cry'a w ogóle jakiegoś, to nigdy nie skaczcie z wielkiej wysokości, jak ja teraz. Czeka was zgon na miejscu, niestety. Tak, niestety. No, ładna panienka. Chodźcie wyliżę. Chodź ty łóżeczka. Małpiszon tam bieg. Małpisiąku, może ty ze mną pójdziesz, co? Yeah, baby. Kurwa, nie skoczę tam. No, żartuję. Żartuję. <coughs> W ogóle życzę was wszystkiego dobrego na święta. Dobrego karpia. Bo właśnie mój tata poszedł zabijać karpia.
W ogóle, gdy chcecie Q&A ludziska, no to piszcie mi pytania, ale... Mam jakiś granat. To z nim zrobić. Nic, wsiądę na skuter wodny i popłynę. O, gonią mnie. Cymbergaje, 4 dupy 8 jaje. Cymbergaj. Sorry, że teraz obrażę to imię, ale powiem byle jakie. Michał Cymbergaj, 4 dupy 8 jaj. Nie no, sorry Michał, jak to jakiś Michał ogląda. Sorry, przepraszam. O ja pierdzielę, wrogowie. Motherfucker, liśmy ptaka. Wziąłem w ogóle po nim. Ma byle gdzie, żeby dopłynąć. Kiedy? O fucking shit. Nienawidzę wodospadów. Jej! Jej! Płyniemy dalej, gaz! Na początek. No, no nie dodawaj. Zajebiasz to. To jest na wrogów. F się atakowało. Nie wiem, pewnie tu. Tak podbiegasz i... <laughs> Wiecie? Jakby to dźwięki wydawane, jak się robi dzieci. Co on robi? Chcę ten nóż przetestować na kimś. Chodźcie tu ludzie. Wrodzy. Znajdę was i zabiję.
Gdzie ja wchodzę właśnie? No. Mam nadzieję, że to coś będzie. Bo chcę nóż wytestować. Idę tam nóż wytestować. Mam to w dupie, że jakiś teren wroga. Nie, tam nawet nie jest teren wroga. Co tam było? Siki czapli? Czy wenty się jakieś czapli? Joker. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.